Dzień dobry, dzień dobry, Naturalna Kuchnia się kłania. Ym... <laughs> Operator wyszedł. Dzień dobry, dzień dobry, Naturalna Kuchnia się kłania z ogródka, ale właśnie zgasło troszkę słońce i dzięki temu możemy się z Wami spotkać, bo nas ostatnio to słoneczko przysmaża, aczkolwiek kochamy je, no ale nie w takim nadmiarze. I tak pomyślałam sobie, że to jest taki idealny moment a propos tego smażenia, bo bardzo często wysyłacie do mnie pytania a propos tego, Pani Agnieszko, a Pani na czym smaży? No, moi drodzy, gdybym miała tak de facto odpowiedzieć na to pytanie bardzo jasno, jedną odpowiedzią, to wystawiłabym ten słoik. Nie jest to miód, to jest masło klarowane. Ja najczęściej, odkąd zakończyłam swoją edukację dotyczącą medycyny ajurwedyjskiej, smażę właściwie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na maśle klarowanym, bo on ma, ono ma też, przede wszystkim ma nie tylko wysoką temperaturę dymienia, ale przede wszystkim ma też właściwości prozdrowotne dla naszego organizmu, a tym bardziej, jeżeli ktoś z Was na przykład orientuje się w medycynie ajurwedyjskiej, ja wiem, że takie osoby też mnie oglądają, no to ma też wspaniałe prozdrowotne działanie właśnie chociażby dla konstytucji wata, ale też i dla wielu innych odsłon naszego organizmu. Nasz organizm, moi drodzy, potrzebuje tłuszczu, potrzebuje też tłuszczu nasyconego. Oczywiście więcej tych tłuszczów nienasyconych, ale prawda jest taka, że gdybyśmy mieli w ogóle odpowiedzieć, jaka opcja jest najzdrowsza, no to zdecydowanie jest zdrowiej gotować i piec, na przykład w piekarniku parowym, na parze gotować, niż smażyć. No ale no szkoda by było. Ja też często e, zaglądam na tą patelenkę i smażę różnego rodzaju warzywa i w ogóle podsmażam. Lubię, lubię to. E, dynię gotowaną kocham, ale taką podsmażoną na maśle klarowanym z ziołami też uwielbiam. Więc nie chodzi o to, żeby popadać w skrajności, no chociażby właśnie naleśniki orkiszowe też uwielbiam smażyć, czy placuszki orkiszowe też na maśle klarowanym. Czy to naleśniki, czy to warzywa, <clears throat> czy cokolwiek podsmażam, nawet słonecznik prażony, jak, bo dzieciaki bardzo lubią, ja zresztą też, to też na maśle klarowanym z odrobiną soli. Ale moi drodzy, yy, jeżeli wybieramy tłuszcz do smażenia, to wybierajmy ten, który ma wysoką temperaturę dy- dymienia. I oczywiście ja mam tutaj całą listę mm, e, tych tłuszczów, które się nadają do smażenia, ale gdybyśmy mieli wybrać w naszej strefie klimatycznej, na naszym podwórku, no to olej kokosowy też ma wysoką temperaturę dymienia i robię czasami wyjątek i dodaję go, podsmażam, jak na przykład robię y, słynny bigos. Wrzucę Wam tu link i w mojej książce też jest właśnie bigos, bo kapusta kiszona kwaśna z tym słodkim olejem kokosowym wspaniale się sprawdzają i tak równoważą się te smaki. Olej kokosowy też ma wysoką temperaturę dymienia.
Tak samo olej ryżowy, mniej popularny w naszym kraju. Tak samo jeśli chodzi o olej z awokado, olej, słuchajcie, sezamowy, ale on już się nie nadaje do smażenia. On wspaniale działa na przykład do smarowania naszego ciała i oczyszczania organizmu z toksyn. Kiedyś Wam zrobię taki materiał, ale tylko dopowiem, że to jest właśnie taki myk, taka podpowiedź z medycyny ajurwedyjskiej, czyli jak przychodzimy do domu i nasmarujemy cały, całe ciało olejem sezamowym, zostawiamy na dwie godziny, możemy też nasmarować włosy, buzię i tak dalej i zostawiamy na dwie godziny i potem idziemy to zmyć, tak całościowo zmyjemy, zmywamy, bo jest to olej, który po prostu oczyszcza nasz organizm też z toksyn. Ale moi drodzy, tak naprawdę to, na czym też smażyli nasi przodkowie, dziadkowie, to jest, to jest chociażby ym, tłuszcz wołowy, y, też sobie napisałam y, tłuszcz kaczy, smalec gęsi, smalec wieprzowy, czyli smalce. Y, Aczkolwiek powiem Wam szczerze, jak mnie się udało dostać, kiedy Franek miał taki kaszel jeszcze w przedszkolu, bo on w sumie nigdy nie był chory jakoś specjalnie poważnie, nigdzie nie wziął żadnych antybiotyków, ale jak złapał przeziębienie, jak poszedł pierwszy raz do przedszkola i została mu po tej infekcji takie, właściwie został mu taki kaszel, taki, <laughs> taki przący, bo to jest taki ostatni etap infekcji, to właśnie dostałam od dziadków smalec gęsi i kazali mi go smarować. Plecuszki, klatka piersiowa i stópki. Trzy dni, słuchajcie, i założyć koszulkę bawełnianą, skarpeteczki, to był środek zimy, słuchajcie, trzy dni i było po kaszlu. Nawet mnie się wydawało na początku, serio, w ogóle smalcem, smalcem będę go smarować? Aczkolwiek już po trzech tygodniach takiego kaszlu stwierdziłam, że zrobię to. Trzy dni i było po sprawie. Nie mam takiego dostępu do tych tłuszczy właśnie tego typu, do jakich mieli dostęp nasi przodkowie, więc jak mam smalec gęsi, to go zostawiam, <laughs> żeby stał tu i czekał na podorędziu. Natomiast najczęściej, moi drodzy, używam właśnie masła klarowanego, które nie dość, że ma wysoką temperaturę dymienia, to się świetnie sprawdza, nadaje wspaniały posmak właśnie potrawom yy, i przede wszystkim nic się nie pali, moi drodzy. Nie czekamy, aż się pali, dlatego nie używamy do smażenia tłuszczów roślinnych, ani oleju rzepakowego, ani żadnych innych. Po prostu nie, moi drodzy. Ja wiem, że olej rzepakowy tą temperaturę dymienia ma w miarę wysoką, natomiast nie ma takiej potrzeby. Po prostu są inne tłuszcze, zdrowsze tłuszcze niż tłuszcze roślinne, dlatego że te tłuszcze roślinne, szczególnie na przykład yy, olej lniany, to już brońcie Panie Boże, jak to mówiła babcia, <laughs> chowamy go w lodówce. Czy te oleje właśnie roślinne, które po prostu są do wykorzystania na zimno, one wtedy mają działanie prozdrowotne, a nie wtedy, kiedy my poddajemy je wysokim temperaturom. Nie, tak naprawdę do smażenia są te tłuszcze, które mają wysoką temperaturę dymienia. Tłuszcz wołowy, masło klarowane, olej z awokado też, też ma wysoką temperaturę dymienia, chociaż ja zdecydowanie wolę ten olej z awokado, jeżeli udaje mi się go dostać, bo wcale nie jest tak prosto w naszych szerokościach geograficznych dostać olej z awokado, to też wolę go zdecydowanie na zimno. Olej kokosowy mówiłam, oliwa, to jest kolejny punkt.
Moi drodzy, oczywiście jak pojedziemy do krajów śródziemnomorskich, no to co zobaczymy? No zobaczymy krewetki posmażane na oliwie, ale jak długo smażą się krewetki? Moment, tak naprawdę moment. A co smażą zazwyczaj nasi rodacy? Kotlety. Więc to się smaży zdecydowanie dłużej, więc takie rozwiązanie jak masło klarowane jest zdecydowanie lepszym, czy lub inne tłuszcze, które mają wysoką temperaturę dymienia. Olej, na przykład taki olej jak olej arachidowy też ma wysoką temperaturę dymienia, no ale to nie jest do końca nasz tłuszcz i trudny do zdobycia. Olej ryżowy mówiłam, olej sezamowy mówiłam, smalec wieprzowy, tłuszcz kaczy, smalec gęsi, to są te tłuszcze też nam bardziej znane, no ale też w obecnych czasach trudniejsze do zdobycia. Masło klarowane możecie sobie sami sklarować lub po prostu zakupić, w większości sklepów jest i naprawdę jeśli chodzi o, moi drodzy, smażenie, jest to bardzo dobry, słuszny, rozsądny i mądry wybór i przede wszystkim zdrowy, naturalnie zdrowy. Wszystkiego dobrego, naturalne pozdrowienia, dbajcie o siebie. A zanim zaczniecie smażyć, to najadajcie się tym, bo widzę kątem oka mój krzak borówki, więc zaraz tym jeszcze ostatnie boróweczki skupnę. Po prawej stronie ym, pomidorki z sadzonek mojego taty, cały zielnik, ile się jeszcze da teraz latem. Korzystajmy z tego, co daje Mama Ziemia, ale z tego, co można zerwać z krzaka i po prostu się najeść, a tym bardziej jeśli chodzi o owoce jagodowe, właśnie boróweczki, więc jeszcze Wam podlinkuję ten materiał z doktorem Arturem Zagajewskim właśnie o borówkach. Staliśmy tutaj przy tym moim krzaku, który, który widzę. E, słuchajcie, chyba dziesięć kilo borówek udało mi się zamrozić. Nie z tego mojego krzaka, nie, nie, z tego jednego to tyle by nie było. Chociaż obrodził w tym roku bardzo mocno. Natomiast e, zamroziłam dziesięć kilogramów, żeby mieć, żeby po prostu aronia tam w, na końcu ogródka też jest, więc korzystajmy z tego, co daje nam Mama Ziemia teraz, tego właśnie prosto z krzaka, zanim zaczniemy smażyć. A jak smażymy, to wybieramy ten właściwy wybór. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa!